Witajcie. Dzisiaj po prawie dwóch miesiącach użytkowania butów Caterpillara chciałem zrobić mały update'cik do poprzedniego filmu i przekazać Wam moje, że tak powiem, doświadczenia z tymi butami. Jak widzicie, buty są dosyć mocno eksploatowane. Co prawda są zabezpieczane pastą odpowiednią do tego, plus środkami wodoodpo-, które powodują, że są wodoodporne. I tak, na obecną chwilę jestem zadowolony z podeszwy, prawie. Po dwóch miesiącach i grubo ponad stu kilometrach, których przeszedłem te but-, w tych butach, podeszwy są całkiem spoko. Niewielkie ślady użytkowania. Buty z sieciówek już by nie żyły. Jedyne co, do czego mogę się przyczepić, o, czekajcie, bo mi coś uciekła, to dziwne szycie, które tutaj jest na przodzie, po prostu się przetarło. Jak gdzieś zawadzisz o coś, czy nawet od samego chodzenia, przecierają się te nici. I w lewym bucie, czekajcie, złapię, zaczęła się odklejać. Więc będę w najbliższym czasie doreklamował. Zobaczymy, czy uwzględnią, czy nie. E, poza tym tak, e, z butami na samym początku e, były jazdy, ponieważ e, kiedy ubrałem te buty, ubrałem do nich cienkie skarpety, zwykłe takie, jak do zwykłych butów. I po przejściu kilometra obie pięty zdarte do krwi. E, ledwo udało mi się dotrzeć do pracy. Poobklejane plastrami pięty. Do tego ubrałem jeszcze grube frotowe skarpety. Jakoś przeżyłem. Tydzień chodzenia z oklejany, oklejonymi piętami, ale dałem radę. E, dlatego od razu mówię, że jak ktoś kupuje tego typu buty robocze, nawet jak je dobrze zasznuruje, to i tak, jeżeli nie będzie miał grubych skarpet, to będą pięty obcierać. Do tej pory chodzę w grubych skarpetach, bo jak ubrałem raz zwykłe, cienkie, od razu można było poczuć, że zaczyna się problem z obcieraniem pięt. Hmm, ogólnie buty, muszę przyznać, bardzo wygodne, ale nie byłbym sobą, abym się do czegoś nie przyczepił. A mianowicie gdzieś tutaj w połowie buta od środka jest jakieś wzmocnienie, które pozwala, żeby wygodnie stać na drabinie. Nie wiem, czy to pękło, czy się przesta-, przesunęło, jak to tam jest zbudowane, bo w środku jest wkładka przyszyta. Jedna wkładka jest demontowalna, ale druga jest, jak widzicie, jest tam przyszyte i to jest umieszczone pod spodem. Więc e, jak idę w tych butach, to mi po prostu coś pstryka w prawym bucie. Nie jest to jakoś uciążliwe, ale jest czasami wkurzające. Więc też w najbliższym czasie zamierzam zgłosić reklamację. Co do jakości butów. No jak widać, jakość jest, o, trzeba się złapie ostrość, całkiem przyzwoita. Tu jak widać zawa-, zawadziłem gdzieś e, o jakiś beton. Mm, tak jak mówię, no buty ogólnie są, są spoko. Jak za tą cenę, biorąc pod uwagę, że chodzę w nich dwa miesiące, a w poprzednich butach chodziłem tydzień za połowę ceny, więc mogę powiedzieć, że się zwróciły. Yy, czy mam jakieś jeszcze zastrzeżenia do nich? No, na obecną chwilę jakichś większych zastrzeżeń nie mam. No. Są wygodne. Podeszwa jest naprawdę z solidnego materiału, nie zdziera się tak łatwo. Sznurówki wytrzymały. Skóra też na razie nie popękała, choć widać, że te zagniecie, zagniecenia pracują u mnie dosyć mocno i podejrzewam, że gdyby nie to, że są konserwowane te buty średnio dwa razy w tygodniu, to już byłby problem z nimi. Także yy, taka mocna czwórka dla tych butów. I szczerze mówiąc, no ja na razie są jedyne buty, które mogę bez obaw polecić do lekkiego użytkowania. Bo podejrzewam, jakby to było gdzieś na jakiejś konkretnej budowie, to raczej już by nie żyły te buty. Ale to już, to już jest tylko moja opinia. Nie testowałem jej na wyjątkowo mocnej budowie. Także podejrzewam, że do wiosny wytrzymają. Piszcie pod spodem swoje opinie. Jeżeli wam, wam się film podobał, dajcie łapkę w górę, może jakiegoś suba, jak będziecie mieć na to ochotę. Pozdrówka.